Karol trzeci podjal decyzję w Harry'ego nie zwazal na zdanie Williama. W maju odbedzie się koronacja Karola trzeciego i królowej Camilli. Tuz przed premiera swoich pamiętników ksiaze Harry wyjawił w jednym z wywiadów, że nie otrzymali jeszcze wraz z Meghan zaproszenia na uroczystość. Jak jednak donosi Daily Mail, jego ojciec podjal już w tej kwestii decyzji. Zignorował przy tym opinię swojego następcy, Williama. Stosunki w rodzinie królewskiej od kilku miesięcy są bardzo napięte. Najpierw na nowego króla i jego bliskich spadły oskarżenia Sussexów zawarte w ich dokumencie dla Netflixa. A potem sowita porcja wyrzutów we wspomnieniach Harry'ego. Król Karol trzeci stanął przed dwoma poważnymi dylematami. Chodzi o syna, koronację i Camillę. Palac postanowił nie reagować na nowe ataki pary. Nie ukazało się żadne oświadczenie ani żaden artykuł z przeciekami w sprawie tego, jak Karol i William chce rozwiązać spór z Harrym i Meghan. Kwestia ta wymaga natomiast pilnej interwencji. Gdyż w maju odbedzie koronacja Karola i, na które Sussexowie nie zostali jeszcze zaproszeni. Król stanął przed trudnym dylematem. Nie zaproszenie syna i synowej zostałoby źle odebrane przez opinię publiczną. A sami zainteresowani zyskaliby nowe oręże w wojnie z krewnymi. Z kolei wysłanie zaproszenia też nie spodoba się sporej części Brytyjczyków. Nasilają się bowiem głosy, że Harry'ego należy pozbawić tytułu. Książka księcia Harry'ego wychodzi po polsku. Już można ją zamawiać. Do tego dochodzi kwestia tego, czy ewentualne pojawienie się Sussexów nie odwróci uwagi od koronacji. To właśnie tego ma się obawiać książę William, donosi Daily Mail. Następca tronu boi się także, że brat wykorzysta święto monarchii, by wykręcić jakiś numer do autopromocji. Dlatego uważa, że wizyta brata musi zostać szczegółowo zaplanowana przez palac, a Harry'emu nie można dawać wolnej ręki. Karol miał jednak dojść do wniosku, że to nieobecność Harry'ego byłaby bardziej walkowana przez prasę niż jego obecność. Dlatego poprosił arcybiskupa Canterbury, by pomógł mu przekonaniu syna do przylotu. Czy książę Harry przyleci na koronację króla? Karol trzeci jest zdania, że, jak powiedziano źródło Daily Mail, Karol jest gotowy pójść na szereg ustępstw, by osiągnąć swój cel. Rzekomo król może zaproponować Harry'emu, że jemu i Meghan zostanie przydzielone prestiżowe miejsce w opactwie podczas koronacji lub otrzymanie moralne zapewnienie, iż będzie mógł zachować swoje tytuły.